Czołem! W dzisiejszym materiale pokażę, jak zrobić fire testa, a później sobie takiego fire testa przeprowadzę. Pogoda jesienna, w sam raz, od paru dni już pada deszcz, temperatura około sześciu stopni, także warunki idealne. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Pierwszym elementem będzie znalezienie rozpałki. W lesie mamy różne rodzaje, są puchowe, jest smolniak, jest kora z brzozy. No, co do puchowych to naprawdę masz mała kaloryczność, nie polecam. Smolniak, no jak akurat już mamy pod ręką, czemu nie? No chyba że są na pieńku, no to jeżeli nie mamy siekiery albo maczety, to, to nie radzę. Więc najczęściej padnie właśnie na korę z brzozy, no jest najbardziej uniwersalna. Jak już przy temacie jesteśmy, to warto przypomnieć, żeby nie rwać tego z żywych drzew. No po pierwsze drzewa szkoda, no a poza tym jeżeli chodzi o wojskowy survival, no to to takie wycięcie naprawdę z kilometra widać. Wróg może to z daleka zobaczyć. Jak to przynajmniej jest na poziomie gruntu, no to mniej się w oczy rzuca, wcześniej jest gdzieś zamaskowane, a jak na białej brzozie wytniemy taki płat, przecież to z kilometra widać. A poza tym, no to akurat taka w miarę świeża brzuska, jeszcze nie podgnita, ale z mojego doświadczenia wynika, że taka już rozpadająca się, no po pierwsze łatwiej odchodzi ta kora od drewna, a poza tym mniej się ta kora zwija, co ułatwia rozpalanie. No i następnie patyki bez zbędnej filozofii, e, takie główne dwa czynniki, żeby to były jednak martwe patyki, nie z sokami płynącymi, tylko, czyli nie zielone, tylko już martwe. No i żeby nie leżały na ziemi, jak jest mokro, no bo to później to jednak ta woda utrudnia rozpalenie, chyba logiczne, nikomu nie trzeba tłumaczyć. E, tutaj e, polecam świerka, no bo on, jak już mówiłem na kanale, ma taką charakterystyczną budowę choinki, która sprawia, że woda se skapuje bokami, a w środku gałęzie są oczywiście względnie fajnie suche. Że jeszcze świerk ma akurat dużo tych gałązek, także to jeszcze lepiej, także szczególnie w taką pogodę polecam tego świerk. Warto jeszcze pamiętać, żeby wziąć odpowiednią ilość tego, no to akurat trochę za mało wziąłem, żeby, bo to musi wystarczyć energii i żaru, żeby zagotować tą wodę. Także trochę więcej tego powinno się brać. Nazbierane wszystko, dzielimy sobie to na patyki, na patyki grubości zapałek, grubości długopisów, grubości markerów, tylko trochę dłuższe, żeby to się nie, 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 nie zadusiło. Kora, no może trochę więcej, wiadomo, tutaj Nie zebrałem tego dużo, tylko tak poglądowo. E, po, po prostu robimy wiórki z kory, odpalamy z krzesiwa, tworzymy ognisko i wodę dajemy kubek na żar. Niektórzy chcieliby yy, zrobić bardziej podpórki, żeby się woda nie wywróciła. To nie jest złe, ale w fire teście liczy się czas. Także dajemy kubek bezpośrednio na żar, żeby jak najwięcej energii do niego przechodziło. Warto się zaopatrzyć w jakieś jeden patyk albo dwa jakieś dłuższe do podtrzymywania tego kubka, żeby się nie przewrócił. No i jak już mamy rozpalone tutaj bez zbędnej filozofii, po prostu dmuchamy ile umiemy i podtrzymujemy kubek, żeby nie spadł. Ewentualnie yy, taki patent znalazłem, że po prostu biorę czapkę i tak ją dmucham, jak już zmęczę się dmuchaniem, nie? Tak na zmianę. No i właściwie to było na tyle, a żeby nie być gołosłownym, no to teraz sam takiego fire testa spróbuję przeprowadzić w tą pogodę. Biały, już zimno jednak jest, więc będzie dodatkowe utrudnienie, ale nie ma co przedłużać.
Trzy, dwa, jeden, start!
Teraz podstawowe czynności stają się znacznie trudniejsze niż normalnie.
No niestety na jakiejś czternastej minucie GoPro odmówiło posłuszeństwa, rozładowało się. No ja mogę tylko dodać, że fire test udało się zrobić, bo <clears throat> no, było ciężko po utrudnieniach, trzeba było dołożyć drewna i do zagotowania wody zajęło mi to dwadzieścia minut, czyli i tak się w normie nie zmieściłem, bo norma do zagotowania wody to jest łącznie piętnaście minut, pięć minut na rozpalenie ognia, dziesięć minut na zagotowanie wody. Natomiast myślę, że jest to już jakieś zobrazowanie tematu, jak w takich warunkach to zrobić, jak to wszystko wygląda, no i że różnie się zdarza, pomimo, y, że sprzęt może paść, to pierwsze, no a poza tym jednak nie jest to y, łatwa sprawa. Na dzisiaj to tyle, do następnego, czołem.